I patrzcie na to. Borowik ceglastopory, ale gdzie wyrósł? Nawet dwa podwójne, bo tutaj ma jeden korzeń, a tu duży drugi. W takim przewróconym korzeniu. Może oddalę, żeby było widać bardziej. Cześć, a ja nazywam się Andrzej i przyszedłem znowu do mojego ulubionego lasu na grzyby. I od razu coś znalazłem. Jednak jeszcze grzyby są. Mamy 29 dnia października, także już powoli chyba sezon się kończy, ale nadal jest ciepło, wilgotno, bo dzisiaj to już jest chyba nawet 17 stopni. Wcześniej nawet słońce świeciło, ja przyszedłem, jak już przestało świecić i idę ściąć pierwszego grzyba dzisiaj. Ale muszę powiedzieć, że fajnie on tutaj wyrósł. Ostatnio tutaj znalazłem w pobliżu też kilka sztuk, ale już były za stare, nie wziąłem. Wziąłem chyba dwa tylko. O, zobaczcie. Tutaj muszę tą ziemię obkroić, bo z ziemią to my nie będziemy tych grzybów brać. Zobaczcie, jaki fajny. Duży, twardy. Nie jest robaczywy, bo to ceglastopory. Obgryziony tylko przez ślimaki. Także już coś mam w koszyku, zobaczcie. Oprócz statywu to już mam pierwszego grzyba. O! Tutaj kolejnego widzę. To nie jest ceglastopory chyba, albo? Albo? Nie, to nie jest ceglasty. To jest ten tak zwany zając, jakiego to nazywam. On się jakoś inaczej nazywa. I jest dobry, nie jest robaczywy. One zazwyczaj są bardzo robaczywe, ale tym razem nie. A ja zbieram grzyby w Niemczech. Dlaczego? Dlatego, że mieszkam już, ci, którzy mnie nie znają, mieszkam od ponad 17 lat w Niemczech, w Baden-Württembergii, 40 km od Stuttgartu. Teraz to nawet 30, ale teraz w tym momencie w lesie, w którym się znajduję, to jest nawet ponad 40 km od Stuttgartu w stronę na wschód od Stuttgartu dokładnie. Koło jeziora Ebensee. Takie malutkie jezioro, bardzo sympatyczne i bardzo znane w okolicy. Także jakby ktoś się wybierał, nie wiedział, gdzie się wybrać na grzyby, to zapraszam właśnie tutaj koło Althütte, jezioro Ebensee albo Schwabenpark, Welzheim i tak dalej. Tutaj Schwabenpark to jest takie wesołe miasteczko, także jest w okolicy bardzo znane. Wydaje mi się nawet, że na całą Baden-Württembergię. O, a to właśnie moje ostatnie grzyby, które tutaj znalazłem. Ceglastoporę także. Tyle, że one już się nie nadają, żeby je zabrać. Parę dni temu już były nie do zabrania, teraz to już całkiem. Ale rozglądam się, może coś świeżego wyrosło gdzieś tutaj dookoła. I powiem Wam, że jeszcze w tym sezonie nie spotkałem żadnych ziomków tutaj na grzybach. W tamtym roku kilkakrotnie spotkałem Polaków, którzy zbierali tutaj w okolicy także grzyby, a w tym roku jeszcze nikogo.
Może dlatego, że nie przychodzę też na weekend. Na weekend, gdybym to przychodził, to być może kogoś bym spotkał, a tak nie. Dobra, ja się rozglądam, jak coś znajdę, oczywiście dam znać. Idę sobie, idę i znowu coś naszedłem. I patrzcie na to. Znowu ogromne. Kto oglądał mój ostatni odcinek, to widzieliście, jakie wielkie okazy miałem. I tutaj podobne znalazłem. Ten już jest dobrze obgryziony. Ale jeszcze, powiem wam, jest taki, no, twardy. To też pewnie był jakiś taki kilogramowy prawdziwek. Bo jest naprawdę duży. I zaraz tu obok, zobaczcie. Ten być może już się nie będzie nadawał do zabrania. Ale ten też jest bardzo fajny, duży. No tak, ten jest już miękki. Taka gąbka. Tego już bym nie zabierał. Jeszcze można go klepnąć, jak to wszyscy klepią te grzyby. Jakaś taka moda jest na klepanie grzybów. No i bierzemy się do wycięcia mojego, do wycięcia, do wyrwania pierw. Pierw go wyrwę. Ten jest, powiem wam, jeszcze taki w miarę. Jest objedzony bardzo mocno. Jak widzicie, podejdę może do kamery, żebyście widzieli, jaki on jest wielki. On jest naprawdę wielki. Jaki korzeń. Mam ręce średniej wielkości, ale ten grzyb, o, ślimak na mnie wlazł. Także ślimaki działają jeszcze, bo jeszcze nie jest zimno i one się jeszcze nie zdążyły pochować. Także tego sobie obierzemy. Mam nadzieję, że nie jest robaczywy. Pierw muszę go trochę korzeń tutaj z tego piachu obkroić. Tamtego drugiego niestety będę musiał zostawić, bo jest już skapciały. Jak gąbka nasiąknięty. Jeszcze wczoraj rano padało i kilka poprzednich dni. Także też na grzybach nie byłem już dawno. O, ten chyba jest dalej tutaj zdrowy, tak. Chociaż ja go przekroję, bo i tak jak pójdzie do suszenia, zostanie pokrojony. Nie jest on potrzebny mi cały. Nie, nie, elegancki, zobaczcie. Pomimo tego, że jest ponadgryzany z każdej strony, do suszenia jak najbardziej się nadaje. Także pakujemy do koszyka. Tak, jak on był cały, to znowu to był jakiś taki egzemplarz kilogramowy, muszę powiedzieć. Tak jak te ostatnie, które znalazłem. Tamte były naprawdę wielkie. A te ostatnie dwa czy trzy tam wtedy znalazłem, dwa albo trzy, no to już były całkiem masakra. To były ogromne, wielkie. Nie zważyłem ich, bo nie mamy wagi kuchennej. Takiej precyzyjnej. Także spoko, grzyby jeszcze są. Nie ma ich dużo, ale są. Ja tu się rozglądam jeszcze, bo jak są dwa, to kto wie, czy nie ma ich więcej. Może jakiegoś młodego jeszcze znajdę.
Cały czas też sobie obiecuję, że w końcu pójdę na opieńki albo nazbieram rydzy, ale zawsze, zawsze gdzieś <laughs> na te prawdziwki, na te borowiki mnie bardziej ciągnie. Mam nadzieję, że się wkrótce nie skończą. Rydze się prawdopodobnie jeszcze szybko nie skończą, ale opieńki zazwyczaj one szybko się kończą. Sezon na opieńki to może trwa, nie wiem, może się mylę, ale tak ze 2 tygodnie chyba dłużej nie. A już pierwszy raz jak widziałem opieńki, to było właśnie ze 2 tygodnie temu, żebym się nie spóźnił. Chciałbym chociaż trochę tak nazbierać, żeby zjeść na świeżo, bo wiadomo, opieńków raczej się nie zaleca, żeby suszyć, bardziej mrozić. Mrożone sam osobiście kiedyś miałem, robiłem i były całkiem spoko. Także jeśli opieńki, to polecam gorąco mrożone. Jak widzicie, zbieranie grzybów już nie jest zbyt łatwe, ponieważ dużo liści już leży pod drzewami. O, właśnie coś zobaczyłem, tylko nie wiem co. Idziemy zobaczyć, co to takiego. A nie, fałszywy alarm. Chociaż nie. Coś bardzo obgryzionego. Prawdziwek to chyba nie jest. Co my tu mamy? A, ceglastopory. Ależ dobrze objedzone. No temu to już damy spokój. Wkładamy z powrotem go na miejsce. Niewiele go zostało. Zobaczcie, ślimaki je bardzo lubią. Za to nigdy, albo zazwyczaj nigdy nie są robaczywe. Porozglądam się jeszcze tutaj dookoła. Dokładnie, czy nie ma gdzieś w pobliżu kolejnego. A w lasach, w których zbieram grzyby, to są lasy już położone na wysokości 500 metrów nad poziomem morza. Pełno tutaj takich pagórków i wąwozów. No i trzeba się czasami trochę powspinać, muszę Wam powiedzieć. A wziąłem dzisiaj buty typowo do biegania po asfalcie, tak jak widać, także ciężko mi się czasami zjeżdżam, po prostu ześlizguję się, tak jak tutaj przed chwilą, w dół. Trzeba uważać, żeby nóg jeszcze do tego nie połamać, bo jest naprawdę, po tych liściach się jedzie jak po śniegu prawie, że. No i właśnie przed chwileczką zauważyłem kolejnego wielkiego prawdziwka i to z daleka. Już Wam pokazuję. Stąd może jeszcze go nie widać, bo te liście jednak są tutaj dużo liści, bardzo dużo. Ostatnio padało, wiało i już chyba większość liści spadła. Zobaczcie. Ale ten już jest jednak... O nie, ojej, zobaczcie, jaki on jest miękki. Cały wyjedzony w środku. Ale jest wielki. W każdym razie z daleka go zobaczyłem. To też, gdyby był zdrowy i ładny, to też pod kilograma by tutaj nam podchodził. Także spoko, ja się tutaj jeszcze rozglądam.
Zobaczymy, czy coś jeszcze dookoła można znaleźć. Bo zazwyczaj jak już znajdziecie jednego, to w pobliżu być może jest ich więcej. Chociażby jeszcze jeden. A to, że znajduję je już takie, wiecie, przejrzałe powiedzmy, stare i skapciałe, to może być oznaką tego, że po prostu już się chyba sezon grzybowy kończy. Chociaż mamy jeszcze ciepło, naprawdę. Dużo pada, jest ciepło, no bo 15-17 stopni nie jest mało. Tutaj na tych 500 metrach nad poziomem morza, gdzie zbieram te grzyby właśnie, to dzisiaj to jest 15 stopni, a na dole w mieście, gdzie mieszkam, w Schondorf, to tam jest czasami i 3 stopnie więcej. Także jest różnica temperatur, ale tu i tam jest jeszcze ciepło. 15 stopni na grzyby to jest elegancka temperatura na jesień, na koniec października. No i zobaczcie, znowu coś znalazłem. Tym razem ceglastoporę. Tylko nie wiem, czy to jeszcze... O nie, ten się już nie nadaje. Jest już wyhuśtany, miękki. Ceglastopory są zazwyczaj twarde, takie ciężkie. Dobrze trzymają się ściółki. Ciężko je wyrwać nawet. Tu kolejny, ten też już ma dość. Ale jak są dwa, może będzie ich więcej. Ja grzyby zbieram już od dziecka, chociaż na wszystkich grzybach się na pewno nie znam. Znaczy na pewno się nie znam na wszystkich grzybach, bo też często oglądam jakieś filmiki na YouTubie, ludzie jedzą takie grzyby, których nigdy nie zrywałem i których też się, powiem wam szczerze, nie odważę <laughs> zjeść, chociaż podobno są jadalne. Wolę zbierać te, którymi jestem na 100% przekonany, że są jadalne i że nic mi się nie stanie. Co ja zawsze też robię z grzybami, bo moja mama, od której i od ojca, od których się uczyłem zbierać tych grzybów, zawsze mówi, że trzeba grzyby obgotować. Co wy na to? Ja wrzucam, jak jest niedużo, wrzucam te grzyby na przykład do sosu, takie suche, nieobgotowane i one namiękają mi w tym sosie. Ale muszę powiedzieć Wam, że mam trochę dziwne później bulgotanie w brzuchu. Chyba jednak lepiej było za każdym razem takie grzyby obgotować. Ja nigdy się do tego nie stosuję, ale ostatnio właśnie się najadłem i o, znowu coś znalazłem. I mi trochę dziwnie było w żołądku. A tym razem coś ładnego, pięknego. Zobaczcie, jaki ładniutki. Tego też od razu, zanim go zerwę, tego sfotografuję, bo jest naprawdę ładny. Takiego młodego już dawno nie znalazłem. Muszę tu pochodzić. Te dwa, które wcześniej znalazłem w pobliżu, ale daleko, dość daleko od tego tutaj. I teraz sobie go oderwiemy od ściółki. Zobaczcie, jaki ładny.
Nóż. Obkroimy go. Ceglastopory nie jest zazwyczaj nigdy robaczywy. O, zobaczcie. Ładniutki. Tutaj od korzenia zawsze dobrze je obkrajowuję, ponieważ i tak jest jeszcze go dużo zostało. Nie chcę, żeby piasek później mi tam gdzieś między zębami zgrzęził. Także bardzo ładny egzemplarz. A zobaczcie, tutaj obok opieńka. A też takie jakieś pojedzone. Ostatnio znalazłem opieńki, ale nie byłem pewny, czy to są opieńki. Były to jednak i to była jakaś odmiana miodowych, bo były trochę jaśniejsze od tych właśnie tutaj. One są zazwyczaj takie pstrokate u góry, a tamte były takie jasne i nie byłem pewny właśnie, czy to opieńka. O, tutaj jeszcze jedna. Zobaczcie. Ale tak rosną pojedynczo, nie wiem. Dawno nie trafiłem na takie gniazdo opieńki na pniu. No i w niedalekim sąsiedztwie kolejne dwa, ale te też nie będą się nadawały do zabrania. Chociaż ten może dość jeszcze sztywny jest. Sztywniak. Tutaj on tak rósł przy gałęzi i nie jest taki za ładny. Ale też jest, zobaczcie, tutaj, o nie, tutaj takie robaki są. O, zobaczcie, jak tutaj odrywam. Wszystko jest w robakach. Ja zawsze tak przykroiwuję i patrzę, czy tutaj są, a widzicie, a mogą być pod tą tutaj siatką. Także robaki. Bo to nic nie jest fajnego akurat. Jak wam <laughs> zaczną w jakiejś zupie albo sosie robaki wypływać. Już kiedyś tak miałem. Tutaj jeszcze jeden, a ten już jest obgryziony, także już koniec. O, ten jest miękki. Zobaczymy tego, czy ma tą samą dolegliwość? Tak, zobaczcie. No, tego się nie spodziewałem, wam powiem szczerze. Zawsze przekroiwuję na ogonie w połowie i sprawdzam, ale ten też jest i tutaj robaczywy. Ok, szukamy dalej. Mamy godzinę już 15:41, więc za długo już tu nie zostanę. Zacznę powoli, małymi krokami iść w stronę samochodu. A oto moje zbiory do tej pory. Nieźle, szału nie ma, ale nieźle. Coś my tu mamy. I nadal jednak sprawdza się to, że i borowiki ceglastopore, i borowik szlachetny tylko tutaj w tym lesie pod bukami znajduję, nigdzie więcej.
Także jeszcze się tutaj trochę porozglądam, bo to właśnie tych buków trochę jest, jak zobaczcie dookoła. Czasem jakiś tam świerk sobie wyrasta pomiędzy, ale większość tutaj mamy akurat taką kępę bukowiny. No i czego zapomniałem Wam pokazać, to jest całe mnóstwo rydzy, zobaczcie. One rosną tu dosłownie wszędzie. Bardzo jest ich tutaj dużo. Ale rydzy to ja dzisiaj nie zbieram. I właśnie wcześniej mówiłem właśnie Wam o tych opieńkach i zobaczcie, tutaj też tak rosną, ale tylko tak no kilka sztuk. Nie to tak jak zazwyczaj bywa, że rosły tak wysoko, że rosły na przykład tak wysoko, pamiętam takie czasy, jak z rodzicami jeszcze chodziłem. Czasami tak wysoko gdzieś tam na pniu takie opieńki rosły, że nie można było ich zerwać po prostu, bo były za wysoko, trzeba było z drabiną <laughs> do lasu przychodzić. A tutaj w tym roku, no nie wiem, coś się dziwnego wydarzyło, że są grzyby, ale aż tak dużo ich nie ma. No i ja już się zbliżyłem do swojego samochodu, tam z tyłu widzicie biały punkt. Jakieś 50 metrów jeszcze, już będę przy samochodzie. Więcej mi się dzisiaj chodzić już nie chce. Wystarczy. To co mam, to już mi naprawdę wystarczy. A te grzyby tutaj zebrane to prawdopodobnie pójdą, no, nawet na 100% do suszenia. Ususzę je jeszcze. Tak się łatwo grzyby przechowuje. Jak ktoś ma dużą zamrażarkę, może mrozić, chociaż nie wiem, napiszcie w komentarzach, czy mrozicie też prawdziwki, borowiki. Ja nigdy tego nie robiłem, zazwyczaj takie grzyby suszę. I powiem Wam, że w tym roku to jeszcze nie zbierałem takich grzybów, takich naprawdę młodych, gdzie by można było je na przykład zamarynować, takich malutkich do słoiczka. W tym roku po prostu znajduję same duże grzyby, albo tak źle widzę, że widzę tylko te duże, a tych małych nie. Tak też może być. A tymczasem zbliżam się już do końca tego odcinka. Jeśli film Ci się spodobał, to oczywiście łapka w górę, wciśnij także dzwonek subskrypcji. Filmów jeszcze myślę, że parę będzie na temat grzybów tej jesieni. Być może jeszcze jutro się wybiorę, ale już do innego lasu. Tutaj raczej nie przyjadę, bo to jest jednak kawałek, dobre pół godziny muszę jechać, a to jest trochę za daleko. Porozglądam się jeszcze po lasach bliżej Schondorf, tam gdzie mieszkam. Muszę też znaleźć w tamtym kierunku gdzieś jakiś las, gdzie nie będę miał aż tak daleko i będą też grzyby. Także trzymajcie się, cześć i do następnego. I życzę udanych zbiorów oczywiście jeszcze w tym roku.